Debilu.
Mojego nie widzę.
Ksiądz do mnie strzela!
Ty, ej, dobra, co wy tam robicie? Ty kurwa ksiądz.
Z księdzem się strzelam. Z księdzem się strzelam.
Boskiego, boskiego gnata.
Witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Schedule One. Jest ze mną Klekot, czarny przyjeb i biały przyjeb
Witam, witam.
Mam downa.
z downem. Za nami pięknie wyrośnięte krzaczki. Dalej nasza siedziba prezentuje się w motelu. Troszeczkę lepiej. Bo już się napierdalają, proszę bardzo. <clears throat> Kurwa mać, debilu, dzwonię po... No nie debilem!
Kurwa, bo, ej, dobra, po, spierdalaj, spierdalaj ode mnie.
Nalot, <laughs> to nalot tam zrobią.
Idę, spierdalam stąd.
Nie wiem, ja idę krzaki ściąć. Piękne krzaczki, widzicie, jak one pięknie pachnią? Masz.
Debilu.
Przecież, przecież, przecież... Przecież ja mieszkam kurwa w Warszawie, o co ci chodzi? Dobra, słuchaj, jest problem. Bo mnie złapała policja z sześcioma gramami.
Jesteś idiotą.
No dobra, ty zjebie.
Ale mam teraz trzydzieści... Ale mam trzydzieści
Nie umiesz.
Jo, policja.
cztery gramów. Nie mam, bo chciałem os...
O, policja.
Czemu na pod dom podjechali?
Czemu do mnie?
Ła, kurwa!
<laughs> Deadpool, idź stąd, nagrywamy.
<laughs>
Siema.
Nagrywamy, idź stąd.
Idź stąd, debilu.
Nie, on jest, jest zjebiem. Kurwa, za chwilę mu bana dam.
Debilu. Debilu, debilu. O, dobra.
No i dwieście pięćdziesiąt dolców. Ale w sumie i tak nic straciłem.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra, ja idę.
Miałem zero na sobie.
Ja idę customerów łapać, bo jesteście, nie wiem, jesteście upośledzeni, upośledzeni.
A, a wiesz...
Sam ci mordę.
No właśnie.
Co jest?
Ty nie lepszy.
Właśnie idź customerów łapać.
No i idę łapać Żydów. A, ten...
No dobrze.
E, przepraszam. Dobra, jedno w ogóle to ode mnie nic nie chce. Ziomek. Taki, takiego dobrego towaru nie zdobędziesz nigdzie indziej, uwierz mi. Taki towar jest tylko u mnie. Dokładnie tak, o to chodzi. Dobra, bo ten, o ta pizza jest tutaj. <clears throat> To ją ogarnę. Jak ją ktoś zabije. Dobra. Poczuj ten smak rozkoszy. No poczuj ten smak rozkoszy. Poczuj to w płucach. O tak. Oni muszą to w płu- oni muszą te gramy w płucach chciała. Oni muszą te gramy w płucach, rozumiesz? Muszą mieć to w płucach.
Super. Naprawdę, ale, ale wow.
Łop, łopciągnij to sobie, jakbyś fiuta koledze. O, pięknie! Nie, co za porównanie, ale fajnie, fajnie brzmiało. Ja tak na lewach ogólnie pierdołę gadam. Ej, dobra, chwila, chwila. Ja muszę zobaczyć sobie coś. Chwileczkę. Chcę kurwa kontakty zobaczyć. A, okej, okej. Okej, coś pozmieniali, widzę.
Uuu, ale, ale ten. Ciągnika potrzeba.
Coś, po, coś pozmieniali.
Debilu, ja przyjmuję.
Coś, co?
Ja przyjmuję.
No ty...
Dobra, mysklek, tak? Mysklek.
Dobra. Jest mniejsza szansa, że to polubisz, ale to jest to, co go potrzebujesz. Dokładnie tak, jak widzicie? Ta mowa działa. Ta mo...
Potrzebuję swojego ojca. <laughs>
<laughs> Już za późno.
No.
Na organy poszedł. Ej, dobra, będziemy mieli tyle customerów.
Ej, dobra, czemu to jest dwadzieścia zioła po prostu na paka do spakowania.
Miedziu miał się tym zająć.
Dobra, ja już spakuję.
No, nawet bez przemowy ludzie to... <laughs> O, kurwa mać, ublok!
<laughs> Ach, ten oblok.
I teraz tutaj tak wstawia jak Edziu Rap tu z tym tym. I zaczyna śpiewać z tym tym, wiecie o co chodzi. Jak tam, jak to było?
Wieśnie.
O, o ty, o nie, dobra, chcę ją zabić, albo... Dam ci drugą szansę, widzimy się jutro. Lubię tych ludzi. Uwielbiam ich. Dobra. Kolejny papszczyl. Jest w sklepie z ciuchami. Co ona byś tu robiła, mój kola, moja kochaniutka?
Macie, macie dwadzieścia, macie dwadzieścia gramów na tym.
Poczuj smak. O, to idę po to.
Na półce.
<laughs> Idę po to. E, dobra, tu jeszcze jest y, gościu. Dobra.
Dobra, jak police is nearby i nie mogę otworzyć drzwi, no dobra.
Skupmy się. Jak tam wygląda? Dobra, deale wyglądają tak. Wszystko mamy, jest fajnie. Idę zrobić pierwszego... A nie, pierwszego deala nie zrobię. E, kto tam deale ten przyjmuje?
No.
To dobrze ci idzie. Tak trzymaj. <clears throat> Nie, nie poddawaj się, tak? O, klama. No, wezmę sobie klamę. <clears throat> Dobra. Proszę bardzo. Poczuj smak rozkoszy w swoich ustach. Chapnij do łyja. No i dziwka.
A myślę, że ten nasz, nasz e, ten biznesmen to chyba jest ukrytym gejem.
Ja?
No wiesz, nie, kurwa, klienci.
Nie wiem.
<coughs> No ale, no ja tylko, ja tylko przekonuję ludzi, żeby kupili towar, no, no o co ci chodzi? Chody roślinki.
Jakby brzmisz trochę gejowsko, tak mówiąc.
Teraz ty będziesz
No ale kurwa kupują to. <laughs> No to chodzi, żeby to kupywali, tak? Gdzie masz to zioło? Chcę, chcę wyćpać coś. A czy sprzedać?
Ja wziąłem.
Ignacy wziął. W sumie klekotek.
Ty kondom.
Tylko kondom, no.
O, Red Bull.
Chłopcu.
No bo to jest o... A d- Co się dzieje z tym autem? To jest O-block.
Chłopcu. Chłopcu wyczyścił cały ten. Powinniśmy, powinniśmy z maczetami iść jak na warszawski rynek. Na krakowski rynek, sorry.
Graffiti.
Na krakowski powiedziałem.
Dobra, ja też mam graffiti.
Idę, idę namalować coś. Bo tu jest jakieś ten miejsce do malowania.
A może najpierw, najpierw weź, weź najpierw tą dzielnicę, którą my mamy. Czyli na razie pod motelem, to jest nasza dzielnica.
Chuj. Dlaczego? Bo jak sobie sprawdzę kontekst. Czy where's... Nie, na chuj. Maluję tu.
Dobra.
Hmm.
Dobra, tu jest jakaś, dobra, tu, tu będzie nasza dzielnia.
Narysuję... Narysuję siusiaka, albo nie. Robię kałacha z pamięci.
Breaking my heart.
Ale kałacha robię, czekajcie. Kałacha, kurwa, robię. Wybiłeś wszystkich policjantów, że mnie nie, przy, nie przyłapali.
Nie wiem, chyba tak.
To dobrze. Bo <clears throat> jestem podczas malowania graffiti. A nie łapią, chyba. Jak, jak nazywamy nas, nasz, naszą organizację? Cudowną.
Jak chcesz.
Zajebiście. Czekaj, bo tu mam tak. Tu mam taki, takie małe gówno. Okej, to tu mam takie coś. Tu mogę zrobić coś takiego. To nie wygląda jak ten. Mm. <clears throat> Mm, dobra. Dobra. Okej, mam graffiti fajne. Nawet fajnie mi wyszło. Jestem z siebie zadowolony ze swoich pięknych umiejętności. Nie jestem.
Sprzedać mu siedem O G Kusza za dwieście sześćdziesiąt sześć czy nie?
Dobra, do ludzi mi się dymają. Wychodzę z kla... Co?
Sprzedać mu dwie, siedem O G Kusza? Za dwieście sześćdziesiąt sześć?
<coughs> Ile? Jak mu to ukradniesz? To, to, jak mu to ukradniesz, to tak.
siedem. Spróbuję.
Ja.
Kurde, blisko było. Nigdzie nie dzwonisz.
Ty ksiądz!
Ej, dobra, ja tu nic nie widzę, bo jest tak, taka ciemnica.
Ty ksiądz!
Grafity już mojego nie widzę.
Ksiądz do mnie strzela!
Ty, ej, dobra, co wy tam robicie? Ty kurwa ksiądz.
Z księdzem się strzelam. Z księdzem się strzelam.
Boskiego, boskiego gnata wziął.
Kurwa, nieźle. Chcę mu towar sprzedać kiedyś, nie? To jest mój cel. Chcę kurwa sprzedać towar. Dobra, mogę sprzedać towar? Na dzielni. Proszę.
No dzień za cztery godziny dopiero.
No i chuj.
Kurwa, mewy.
Jaki kurwa mewy?
Na górze.
Pickpocket.
No dobra, kto, kto rozwalił kurwa automat przy motelu? No dobra.
Ja.
Ty kurwa łbie pierdol.
Znaczy, bankomat czy automat? A to, a to, to, a to bankomat to ja.
Bankomat. No dobra.
<laughs>
Chętnie bym cię strzelił, wiesz?
Oh, się zaciągnąłem. Kocham, kocham tam za... Ty naszą klientkę obrabowujesz, zdaj sobie z tego jak największą sprawę. Ty, nie zabijaj jej! Ona ciebie zabiła!
Ona mnie zabiła. <laughs>
Nie zabijaj jej, właśnie od niej deala przyjąłeś.
No właśnie, od Dzila właśnie przyjąłeś.
Serio?
No, to, bo to
No nie, kurde.
A faktycznie.
jest Jesse.
<laughs>
Ej, dobra, potrzebujemy pięć O G kusza tutaj na tego typa.
Ja mam.
Masz? Weź mu celni.
Już.
Super.
Jest tam na tej.
Ej, dobra, dajcie z nim pogadać. Ej, no kurwa.
O, on cleaner finish testing to create sample you can.
<laughs> Ej, dobra, ile oni tego O G kusza chcą?
A trzy.
Weźmy, weźcie ceny, zwiększcie tego.
No właśnie czterdzieści pięć.
Nie da się, bo nie przyjmą.
Kurwa, zebraliście wszystko, ale nie to co trzeba. Kto ma nożyce?
Weź na razie nie zbieraj. Jutro to zrobimy.
Na człowieku deale są. Customerzy jeszcze dwóch jeszcze.
Jest osiem O G jeszcze.
Ja mam trzy.
Dobra, kurwa. Rozpierdolę kurwa tego, kto rozpierdala e, te automaty. Chciałem wpłaci, wypłacić hajs i kurwa tam jest rozpierdolony automat.
Ej, dobra.
Masz dwa i pół tysiąca, po cholerę ci więcej.
Ale wypłacić.
Ej, mamy już osiem stów?
Po co?
Możemy, możemy coś kupić. Ile macie w gotówie?
Tysiąc.
Tysiąc.
Dajcie no pięć stów, to kupię nam lepszy lokal. Albo weź tam, weź idź tam.
No właśnie, myślisz, myślisz po co ja szedłem do automatu, no.
Trzeba... Dobra, baba. Weź jej, trzeba jej zabrać, nie? I trzeba się przenosić, bo... Jak jej to zabrać?
Czekaj, czekaj, ona się odwróci za chwilę.
Dobra, to jak wierzę w ciebie, że ty je zabierzesz. A ja...
Nie wierz we mnie.
Ale nasza, ale ta miejscówka jest, o, o, to jest, to jest większa miejscówka zdecydowanie.
Kurwa, nie trafiłem.
No ty idiot skończony. Dobra.
Ła, kurwa, jeszcze mnie rozpierdoliła.
Dobra, ścinam, ścinamy, ziel, ścinamy to i przenosimy to jeszcze.
E, dobra, dwieście pięćdziesiąt mi zabrali. Dobra, kurwa.
Prze, prze, y, ścinamy wszystko i przenosimy to.
Jutro, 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 dawaj jutro.
To drzemka i idziemy? Dobra, to drzemka.
Tak.
Szybka drzema, idziemy. Kurwa, żeście w chuj zarobili.
No jak się strzelaliśmy z
Hollandia.
Nic nie robisz.
policją.
<gasps> Mixing Station, kurwa, muszę to kupić.
O, Green Crack, Treasure, Solar Power.
Mortadel, wypierdalaj, bo mi ten... Dziękuję.
Hoodlum czwórka już. O, Grandaldi mamy najlepsze.
Dobra. Ja zaraz będę.
Westwild.
Albo dobra, jeszcze nie.
Ja też za chwilę będę.
Nie kupuj Mixing Station jeszcze.
Nie kupuję. Ja graffiti idę zrobić.
Ja idę kupić Mixing Station, ale to zaraz. Nikt inny nie kupuje, ja mam to kupić.
To co ja mam robić?
A ty? Pomóż mi przenosić rzeczy.
Coś ciekawszego.
No, no to nie wiem, nie, nie, nie wiem, co jest ciekawszego. Okradnij ludzi, bankomatów nie rozwalaj w pobliżu.
Jak to? Właśnie, właśnie podszedłem do jednego.
<laughs> No tego przy motelu zostaw i tam jeszcze jest niedaleko tego, nie? To, albo chociaż ten zostaw. To już będzie dobrze, jak już chociaż ten zostawisz. Ja biorę to, ja, ja idę przenosić wszystko.
Czekaj, trzeba mu...
Czekaj, bo kupiłem jeszcze jedno, ale... Forget it. Chuj ci w dupę. O, zaliczyło, mam. Dobra. Jak coś, chłopaki, zaraz będziemy kończyć, nie? I tak już mam chyba mam... Jak jeszcze posiedzimy z dziesięć minut, to będę miał materiał na dwa dni. E, coś tam, coś tam, bla bla bla. <clears throat> Drug dealer. O! Zaraz można. Będzi, Będzi. Dobra. Musimy mieć...
Wy na pewno wszystko przenieśliście?
Nie wiem. Nie, że...
Nie, jeszcze ten. Pójdę.
Trzeba mieć te relacje.
Właśnie, właśnie.
O kurde.
Idę już, zostaw.
Ja idę do tego, do sklepu tam.
A.
Ja idę questa robić.
Harvey.
Ja muszę zrobić albo mieć z Ludwigiem, albo z Begiem, albo cholera, kim jest Becz? Kim jest Beach? No.
B. No,
Bo kurwa, nie, nie przyznaję, nie przyznaję się do tego, co zrobiłem. Myślałem, że to się uda, to taki chuj, że się nie... O chuj. O, udało się. Myślałem, że to się uda. A to się nie udało. I chciałem ten. Myślałem, że jak sprzedam babie za dolara draga, to myślałem, że się od razu quest uda. A, a się nie udało.
To jesteś łbiem, kur... Łeb, kurwa.
No, <clears throat> no ale myślałem, że zadziała, no co? Myślałem, że zadziała.
To źle myślałeś, kurwa.
A, on jest w ogóle roz... ona jest w ogóle rozjebana.
Ona, ona nas w ogóle nie lubi.
Która?
Bo jak, jak kurwa przypadkowo ją strzelaliśmy albo najebaliśmy, to nie lubi.
<laughs> W sumie kurwa racja. Czy był Cruz, Ludwik albo kto?
Czemu no?
Albo Beach.
Bef.
Ale...
Beach. Jak jest Beach?
Ale edukacja.
Peggy, mister Gny... Ne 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 ne. A może to jest ta...
A, a kto nas nie lubi?
Wszyscy oprócz niej.
Ale co?
Gówno.
Zabij się.
To jest ta... To jest joint, a nie Peggy. To jest joint. Wyjebałem zioło w pizdu. To ja mam pomysł. Ty, ty muszę coś sprawdzić. Nie wiem, czy on to przyjmie, ten taki twardy towar. Może przyjmie. Kto tam jest od dealów, niech to przyjmuje. Mamma mia, co to za... Oh shit. Ty. Tysiaka zarobiłem.
Don't you feel you're breaking my heart?
Ty mam sposób na biznes.
Jaki?
No.
Dawajcie mi wszystkie klamy, idę to selnąć.
No właśnie na początku to mówiłem chyba.
Nie słyszałem, nie słuchałem cię. Biały jesteś. Byłeś. A może jesteś? Nie, no jesteś czy byłeś.
No, no zajebisty. Super, naprawdę, super.
No człowieku, my jesteśmy jedynie, my jesteśmy spaleni, a ty jesteś biały.
No to kurwa, no to weźcie, nie wiem, olej na mnie kurwa wysypcie, czy węgle mi kurwa posmarujcie. To wtedy będę.
To jest... Graffiti. No czemu ty do mnie? A nieważne. Coś mi się przez przewaliło. Pojebałem się opy. Ui, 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 ui. Co ty bijesz? No debilu skończony.
<laughs>
No robię arcydzieło. Takie będzie arcydzieło, że człowieku nas... Sam Leonardo da Vinci to będzie mi zazdrościł rysunku. Jeszcze tu w zrobię włoski. O, jeszcze takie, o, będzie takie duże. O, no nie bij mnie! No kurwa, nie chcę, nie, nie widzę, nie widzę, czego nie widzę, no. Weź tu kurwa w prawo trochę.
Ej, dobra, ja bym, ja bym snajperkę, pa. Ej, stąd, stąd nie strzelę?
Daj, daj, snajper, snajper.
<laughs> Nie, nie, nie strzelaj!
Patrz, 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 patrz. No patrz to, patrz to.
Nie strzelaj! Nie! Mój kutas!
Pawcio.
Snajper.
Pa, Pawcio snajper nim.
Kurwa, dwie stówy, dwie stówy mi zabrał. Dwie stówy.
Ej, dobra, co tam się dzieje, czemu tam... Policja! Spierdalaj.
Kurwa, ja malowałem siura, wy mi przeskoczyliście. Siury. Wy jesteście, nie wiem, wy jesteście upośledzeni jednak.
Snajper.
Kurwa, w dupie z tego snajpera wstać, do dupy z tego snajpera wsadźcie.
Pawciu.
I kto tu jeszcze strzela?
Do dupy jeszcze głębiej.
Ja.
O, policja. Bo cię gonią.
U mnie?
Ja też, bo chcę poli- ja też, bo mnie też gonią.
Oj, oj.
Ja właśnie, właśnie te, nie mogę już obrabować policjantów. Kurwa!
<gasps> Dwie radiolki po mnie przyjechały!
O, deal.
O!
Leży.
O Boże.
Jak ci uciekł, kurwa, spickpocketować nie mogę.
No właśnie, no właśnie też nie mogę nagle.
Cs, kurwa.
Masz Wanted Dead or Alive albo coś takiego, to nie możesz nikogo.
Albo...
Aha. No to się dopiero teraz dowiedziałem.
To rzeczywiście, no, jesteście debilami. <laughs>
Ja mówię, czemu kurwa? Dobra, to ja tu składuję ciała.
To ja jeszcze mam cztery na motelu.
Ej, dobra, gdzie jest, gdzie jest?
Spalić wiedźmę.
Co jest?
Ej, dobra, gdzie jest ten tra trash bin? Ej, ja lecę z ciałami do trash bina, to spalę za, za, z jeden dolec dostanę. Profit.
No weź się szybciej skończ ty montezie głupi. Jak chcę ich opierdzielić, człowieka zarobię tyle hajsu, że człowieniu.
To już nic nie ma nawet. Weź ktoś iść po dropa.
A, tu nie ma nic. I dobra, policjanci bez broni do mnie przyszli? Policjanci bez...
No bo one, oni się wystrze oni się wystrzelali może.
Ja pierdolę i po chuj ja ich ruszałem.
Coś ci.
Gdzie wy kurwa jesteście?
Pa, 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 pa na to.
Nawet dwóch naraz.
O kurwa, może... Ej, mam więcej dragów do dyspozycji.
Czekaj, czekaj, trzeba, trzeba jakieś puszkę, puszkę albo szluga weź.
Ała.
A to nie ja.
Patrz, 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 patrz.
To ja będę ja będę bawił.
Patrz.
O nie, nie, nie!
Dolca dostaliśmy. Ale ciała dalej są. Dobra, kurwa, zostaw.
Śmieciu.
Dobra, kurwa, nie dawać mi zielsko, bo ja potrzebuję zielsko. Ja chcę palić. Ja lubię palić.
Gdzie ty gnój poszedł, co dzwonił?
Po tej, moc, po tej nocy kończymy jak coś.
Fortnite.
Nie wkurwiaj mnie. Nie ma.
Czemu on, kurwa, jest jakiś smutny?
Ty kolego.
I do mnie mówisz?
Kulka w łeb.
A.
Kurwa, zajęty jestem.
Nie do ciebie.
Ja mam dwadzieścia gramów zielska.
Wiesz, gdzie to ja mam?
Pi, w, no w piździe jakbyś ją jeszcze miał.
No. Ej, dobra, nie wyzywaj mnie.
Dobra, to mamy trzy. Nie, a no przecież ona nie żyje, to chciałem komu, komu ja chciałem to sprzedać.
Dobra, poszedł, kurwa, ktoś do tego jebanego.
Ty kurwa, ja?
Ty szmato.
Zaczęła mnie bić.
No to zabili, no to ją zabiłem.
Zastrzelali, kurwa.
<laughs> Zabiliśmy ją, tak?
Masz tam granata na rynku.
Nasraj na nią. Dobra i dobra, co taki nudziarz. Pierdalaj.
Kolego, kolego, daj się okraść. Dzięki.
Ej, dobra.
A nic nie.
Dzwonić po policję. No, to ty, ty, ty koleżanko się stało. Masz draga. Weź sobie tam sztachnij gibona. Może ci będzie milej. Widzisz, jej jest jej, jej milej. Nie opierdalaj jej, no przecież... Ile?
Zabrałem jej Deadpoola i kole.
Kurwa, siedem łodzi... Nie, dobra, zwiększą ceny, pierdolę to. A są ceny zwiększone. To jeszcze trzeba zwiększyć.
O dobra, on miał gnata.
Starczy mi około.
Co ty bić się chcesz? No, no kurwa, no. No.
Nie, ty kurwa, co?
dwadzieścia jeden.
Pierdolę, no.
Nie dziewiętnaście.
Co, co, co tak chodzi za mną, no?
O, Kati. A mam tą Katię.
Pierdolę za chwilę. Dobra, kurwa.
Mam czemu jebać.
Strzelicie? Strzelicie, kurwa?
O, mam, dobra, no i zajebiście. Ja sprzedaję już jak coś. Co wy tam robicie?
Pierdolę.
Wy się tam napierdalacie z ludźmi.
Kurwa. No i kurwa łatwo. Opłacało się go najebać za sto dwadzieścia dolców. N P C randomowego.
Co? To w chuj, sto dwadzieścia to dużo.
No.
To bardzo dużo w sumie. Bo można sobie iść na kasyno.
Dobra, ty kurwa nie zaczynaj o kasynie, bo ty przepierdalałeś tyle hajsu na tym.
A pierdolisz tylko.
No, no, no. Tak.
A, tylko pierdolisz, no.
Nie pierdolę, bo bym rodzinę powiększył.
Skończyłeś z nami. I chuj mi w dupę nie. A niech dzwoni.
Kto ma kurwa, kto ma dropa?
Ja już mam. W Q.
Gdzie ty kurwa jest?
Sprzedaję. Zaraz będzie. No co za idiota to wbił.
Ta, wzięła cztery.
Zaraz idziemy.
Wypierdalę.
Nic no debil.
Jak on jeszcze raz wbije, to mu bana dam. Dobra. Kończymy już chyba to, co? To całą dzisiejszą przygodę.
Kończymy.
A no już mam czterdzieści sześć minut.
No dobra, możemy kończyć.
Chyba że po tej nocy.
Po tej nocy.
Następnej nocy będę...
Kurwa, jeszcze on coś chce. Weź go tam, przyjmij, to mu szybko dostarczę. Czekaj. Wiesz...
Idź, bo nic nie ma.
Dobra, Mastar, mogłeś chociaż bić przez chwilę na, do, do domu i dać mi kurwa.
Tit. Nie mogę. Zaraz film.
Lubicie SpongeBoba?
Wytrzymam. Mam gdzieś mieć na max trzy.
Nie pierdol. Kurwa. Ole poleciał.
To ci mi się wydaje, czy ty na haju jesteś?
Ja?
Ja?
No. Takie oczy masz kurwa.
To.
Trochę.
Nie, ja nic nie paliłem, ja sprzedałem wszystko.
No, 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 tłumacz się, tłumacz się.
To ja zapaliłem, nad nie widzę różnicy.
Tak. <laughs> Tak.
No co, też mam kurwa.
Ok.
Ja zapaliłem, ja zapaliłem nad różnicy, nie widzę <laughs> od swojego oryginalnego skinu.
Na dwa.
Ej, do, <laughs> dobra, co to jest to?
<laughs>
Ja nie widzę ten.
Co to?
Czekaj, czekaj.
Dzień dobry. Zaraz przyjdę.
Nic na ćpunie. Masz autyzm?
Kurwa, i co? Za, odcofaj to albo to wysadzę. Napierdalamy się beczkami.
Dobra, spierdalaj mi z tą beczką.
Kurwa macie, <laughs> boczka mi spadła. Ty czekaj, ja mam pomysł lepszy.
No, co mnie bijesz, no?
Nie bij go, nie bij go.
O, cegłówkę, patrz. <laughs> Chcemy cegłówkę.
Co, jaką cegłówkę? Schizofrenię! Dobra, ten, o, swój, swój pojazd przyniósł.
Przyniosłem dla was prezencik.
W sumie dla siebie.
Z domu starości ukradłem.
Nie, to jest dla ciebie akurat prezent, nie?
Co, cofaj to. Biała, ej, biała się od, odczekaj to.
Patrz, cegłówka na lampie.
Nie, co?
Zostaw ten wózek, niech tu leży w sumie.
To śmieci z nim.
Zostaw, zostaw.
Lubię niepełnosprawnych.
Jak my się tu kurwa zmieścimy?
Dobra, daj mi. Ej, dobra, na tym wózku nie da się siąść, uciekam.
Dawaj ten wózek, idę z nim spać, daj ten wózek, idę z nim spać.
Czekaj, szybko jeszcze yy, zasadzę.
Czekaj, wbijam go w ziemię. Eś, nie ma wózka.
Ja, ja mam.
U mnie jest zbity w ziemię tutaj.
Dobra, weź ten wózek, bo ja tu sadzę.
Nie mogę, zaklinował się. Mam.
O, spierdalaj. Ci dam zaklinować.
Wy, wy, wózek spadł ze schodów.
Twoja, twoja matka się zaklinowała i tyle.
<laughs> O, mam jeszcze, wiem, wiem, mam jeszcze lepszy pomysł.
Uczyć mat.
Weź ktoś podlej, te, które są z fertilizerem. Tym zielono, z zielonym, zieloną spermą.
Które?
Podlewajcie tam, podlewajcie tam robole.
No te, te.
Jest zielonym?
Pod... Pracować.
Zielonym, no.
Chcecie? Pracować mi tam.
Ja ci jeb...
Pracować. <laughs> Ała!
Pokój.
Jak to fajnie wygląda, jak wy tak pracujecie. <laughs>
Ty byś to zrobił, a nie.
A ja was, a ja,
A ty tylko opierdalasz.
Leniuchu.
a ja was piłką rzucam. No ja, ja tylko piłką rzucam, po to.
No, no, no. Ci wypierdolę, zobaczysz, kurwa.
No, kurwa, trzy gnaty.
To był tylko ostrzegawczy, zaraz będzie w głowę. Autujesz. Aut. Albo do spania.
Raz, dwa.
Dobra, idziemy, idziemy do spania, czekaj.
Chodź, idę.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, podleję.
Za, idę za Krzysia. Muszę, muszę w piżamkę się przebrać. A klapki zostają. Będę was kopał klapkami w nocy.
P D F, chodź tu.
Chwilę podlewam kwiatki.
To szybciej.
Kurwa, nie mogę skoczyć?
No, breaking my heart.
Ja nie mogę na tym, ale gówno.
No.
O, sorry, to ty. <laughs> Chciałem Bartka.
Co chciałeś?
Co?
Idziemy spać w końcu?
Co chciał? Już idziemy.
Kto pyta, nie błądzi.
A, takie, takie... Jak ten, Aryst Arystokrates, tak?
dwadzieścia cztery.
Taki chciałeś być mądry.
Tak. Achilles.
Allah, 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 Allah. Czekajcie, muszę wszystkie levele sobie blokować. Plend... A, plender jedynka. To jebać.
Szybciej mi się sobie chce.
Dobrze.
Dobra, kończymy, kończymy.
To ja... Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie, jeżeli przeżyję. Żegnam!